Witamy w naszym pierwszym filmie Barbell Brothers z tej, z tej strony, Wiki, Kamil. Także dzisiaj zajmiemy się wyciskaniem leżąc. Wiele osób się zastanawia, czemu mało wyciska. Bardzo dużo osób chce poprawiać jakieś słabe punkty, czyli dociskania, robią jakieś różne wyciskania z podłogi, wąskie wyciskania, wyciskania z gumami. Generalnie problem zawsze leży w jednym, według nas, czyli po prostu należałoby się nauczyć wyciskać, a więc w tym filmie postaramy się wytłumaczyć, jak to robić, jak się układać, jak mostkować, jak prowadzić sztangę, jaka trajektoria jest najlepsza. Także oglądajcie.
Jest mostek w wyciskaniu leżąc. Dlaczego należy robić mostek przy wyciskaniu leżąc? Większość bywalców na siłowni uważa mostkowanie czy mostek za ruch dynamiczny, czyli leżymy na ławce i w trakcie wyciskania sztangi odrywamy tyłek i mocno pracujemy nogami. To niestety nie jest mostek, to jest mostkowanie w zapasach czy brazylijskim jiu-jitsu, nie wyciskanie sztangi leżąc. Mostek to pozycja statyczna, kładzimy się, mocno wbijamy w ławkę górną część pleców, wyginamy plecy w łuk i stawiamy stopy, e, zapierając się na ziemi. Tyłek ma stale kontakt z ławką.
Siaczki, teraz Wiking Wam pokaże, jak należy się układać poprawnie na ławce. Na razie seria rozgrzewkowa, żeby się nie przeforsować. Potem zobaczymy, jak to wygląda przy większym ciężarze. Także zapraszam.
Zaprezentuję teraz dwie techniki mostkowania, które uważam za najbardziej efektywne. W sumie pierwsza pasuje mi dużo bardziej, ponieważ jestem w stanie uzyskać jeszcze krótszy ruch. Także wygląda to następująco. I teraz druga.
Dlaczego przy każdym wyciskaniu leżąc należy robić mostek? Aby tricepsy w trakcie wyciskania sztangi leżąc wykonują ogromną pracę w najcięższej części ruchu, czyli w tak zwanym punkcie krytycznym, tam gdzie kładziemy sztangę na mostek, w szczególności głowa boczna i przyśrodkowa tricepsa oraz przednia i środkowa część mięśnia naramiennego były angażowane coraz silniej tuż przed punktem krytycznym. Zaangażowanie bicepsa spadało, klatka piersiowa również wykonywała większą pracę, ale nieznacznie. Mostek pozwala na lepsze zaangażowanie najsilniejszych mięśni wspomagających wyciskanie leżąc. Według badań przeprowadzonych w Norwegii w dwa tysiące trzynastym roku. Aby zoptymalizować ruch wyciskania przez angażowanie tricepsów i wewnętrznej części klatki piersiowej oraz skrócenie toru ruchu, maksymalne wyniki w wyciskaniu leżąc uzyskujemy przy mostkowaniu. Jeśli prowadzisz sztangę na szyję lub na górę klatki piersiowej, w większym stopniu angażujesz barki i górną część klatki, co przełoży się na gorszy wynik w wyciskaniu leżąc. Sztangę należy prowadzić bardziej w kierunku brzucha, delikatnie poniżej mostka, zachowując łuk, czyli nasz mostek. Nogi muszą mieć stały kontakt z podłożem, a tyłek stale musi mieć kontakt z ławką. Dodatkowym plusem mostkowania jest ochrona stawów barkowych, czyli wyciskanie bez mostka naraża na stałe uszkodzenie umocowanego stawu barkowego. Pozycja wtedy nie jest optymalna.
W międzyczasie doszliśmy do konkretniejszych ciężarów. Dzisiaj w planie sto trzydzieści kilogramów na trzy serie po pięć powtórzeń. Także wspomożemy się trochę magnezją. Kamil teraz nasmaruje mi plecy, żeby było lepsze tarcie na ławie. Tyłeczek też. Użyjemy jeszcze pasków do wyciskania. Usztywniam nadgarstki.
Czy mostek powinni robić wszyscy? Tak, bez wyjątku, nieważne czy jesteś strongmanem, kulturystą czy trójboistą. Wyciskasz sztangę leżąc, rób mostek. Taka dewiza. Jeśli chcesz poprawić wynik w wyciskaniu, a nie robisz mostka, to tak jakbyś chciał poprawić skok wzwyż, wybijając się z wykopanej przez siebie dziury. Możesz tylko obniżyć swoje wyniki. Niestety e, większość bywalców siłowni wyciskanie na ławce poziomie robi tak zwanym plackiem kulturystycznie, czyli leżąc na ławce całą powierzchnią pleców bez mostka, co prowadzi u wielu osób w pewnej perspektywie czasu do poważnych kontuzji barków. Jeśli zobaczysz na prześwietleniu rentgenowskim, jak jest umocowany staw barkowy, natychmiast zaczniesz robić mostek przy wyciskaniu leżąc. Plecy i kręgosłup w porównaniu do stawów barkowych stanowią potężną strukturę. Jeśli, jeśli regularnie wykonujesz przysiady i martwy ciąg, nieprawdopodobne jest uszkodzenie kręgosłupa przy wykonywaniu mostka, ponieważ ciężary używane w wyciskaniu są o wiele mniejsze niż w przysiadzie czy martwym ciągu.
I tak słabiutka.
Czy mostek przy wyciskaniu leżąc nie zmniejszy zaangażowania klatki piersiowej? Wyciskanie sztangi leżąc jest złym ćwiczeniem pod kątem budowania masy klatki piersiowej. Więcej przyniesie wyciskanie leżąc na skosie w górę lub w dół sztangielkami. Tak uważa większość osób. Moje zdanie jest, jest takie, że yy, niezależnie od tego, czy wyciskamy na ławce poziomej, czy w skosie do góry, czy w dół, angażujemy taką samą partię mięśni. Wracając do kwestii zasadniczej, paradoksalnie mostek zwiększa zaangażowanie klatki piersiowej przy wyciskaniu leżąc. Jak to? Otóż spora część zawodników wyciska sztangę bez mostka, prowadząc gryf na górę klatki i barki, co odciąża mięśnie piersiowe. Lekkie zaangażowanie góry klatki przy tak zwanym wyciskaniu gilotynowym, a angażuje mięśnie naramienne barków. Myślę, że wszystkie kwestie co do wyciskania leżąc zostały poruszone. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do dyskusji pod filmem. Dzięki.